Hej, hej, i tutaj mamy Karinka ubrana. Jedziemy, jedziemy po polu. Po polu.
Po polu? Po polu, nie po polu.
Po polu.
Po polu, nie po polu.
No w Opolu.
No po polu, a nie po polu.
No w Opolu, Kadu.
No, dobrze.
No.
No.
Ale Kazik, teraz tak, testujemy Kazika w deszczu, w ostrym deszczu. Jedziemy, jedziemy.
A tu jest po czterech piwach.
Ja. Widzimy, ostro pada, leje, kapie z dachu. Tutaj woda. Jakie to się leje? Ale teraz tak, Gazik, wszystko fajnie, super, zaje fajnie. Zaje fajnie, normalnie no zaje fajnie. Tylko że o, teraz znowu widać jak sieka. Sieka, sieka, sieka. I powódź!
Burza.
Powódź!
Daj powódź.
No, pod nogami mam powódź. No niestety, Stefan jedzie, jedzie. Tu pada, pada. Kałuży leją.
Powódź już w majtach.
Kapie. No, powódź to <laughs> masz majtach, ja. Znowu rondo. No teraz to tutaj, ojej, tu mi do buta. Tu i tu. I do buta mi naleciało. Tu kapie. Tu kapie. Kapie, kapie. Powódź. No, tu powódź. Tu, tu, tu. Powódź. Widać. To jest gazik. Ale frajda, frajda.
Gazik twardo.
Tak. To jest jazda. Przygoda. Fajnie.
Nie miej tak po tym dachu.
No.
<laughs> Kurwy jak szczury.
Ale wycieraczki ma.
No.
Pewnie, że.
Zmieści się my to na ta wysokość teraz. Bo my go dość wysoki.
No. Raczej ja.
No ja nie wiem.
Tylko no trochę ponad, no to już trochę. Chyba ja, spróbuj. Powódź.
Zobacz, jakie to są te ograniczenia, widzisz?
Ej, tu powódź.
Patrz na te ograniczenia boli.
<laughs> Tu powódź.
I pomiędzy się zmieścimy.
I powódź.
Ja.
No, wolna.
Na tyłek bolni.
Dersa chyba.
Na bolni tyłek.
Bo musi na nas czekać.
No.
My jadymy.
Mieścimy się powoli, powoli, powoli.
Ja, spoko.
Mieścimy się.
Tu są te one ograniczenia, ale to one są liczne po bokach, tak.
Mokre łydki.
Spoko na lajcie.
Ogolone nóżki. I tu żaba.
Operator wycieraczy.
Tylko nie ma nic na zaparowane szyby.
To muszę włączyć nawiew na te szyby. Zaraz nie będą, zaraz, zaraz tutaj będzie.
Żaba szuka, gdzie jest nawiew na szyby.
No już jest.
O, żaba szuka. Żaba znalazła.
A już jest grzeje fajnie.
I bólnie nogi. Niektóre dziewczyny mówiły, że jak tutaj jest szpara, to to niby jest fajnie. Ja tak zawsze mam. Jeszcze, no raz tak było, że może tam nie miałam, no ale nie sprawdzałam gdzie wtedy. Powódź nie sięgnie. Okej. Jadymy, jadymy. 4 minutki. Nie zapominamy o subskrypcji. Znowu tu pada. Na dachu pełno wody. Tak to jest. No to tak, no to nic co. Żegnamy się. Byliśmy na zlocie. Wracamy ze zlotu. Kiepska pogoda. No i tyle.
Tak, może dojdziemy już, może u nas będzie fajna pogoda.
No. No to nicka, tyle z tego. Kałuże. Opole! Opuszczamy Opole. Narka.